Jako sportowiec, y, powiedz, jakby tak pozwól sobie zajrzeć do tej twojej głowy, jak ty sobie poradziłaś i co byś mogła poradzić dziewczynom, które w tym momencie dowiadują się o tym, że są obciążone Hashimoto albo również SIBO, jak one sobie mają emocjonalnie poradzić, bo sama wiesz, jaka to jest gigantyczna bezradność i bezsilność, kiedy wchodzisz rano na wagę i widzisz, że super się trzymasz diety, ćwiczysz, wszystko jest okej, a tu na przykład trzy kilo więcej i nie masz zielonego pojęcia dlaczego.
Mhm. A tu nic. Mhm. Mhm.
Albo że zaczynają włosy wypadać, pojawiają się pryszcze, że jest wzdęty brzuch, że musisz kupować coraz większe ubrania. I nie oszukujmy się, to bardzo jednak wpływa również na nasze wewnętrzne samopoczucie. I jak sobie z tym wszystkim poradzić?
Kurczę, nie ma złotego środka, bo tak naprawdę jak ja sobie myślałam, że sobie z tym poradziłam, to te objawy na przykład wracają.
Mhm.
Teraz też mam ogromny problem z cerą, już od, nie wiem, dwóch tygodni nie mogę sobie z tym poradzić, zaraz lecę na wakacje i już, już jest stres. I ten stres jest najgorszy, bo my sobie same gdzieś tam dopowiadamy i zastanawiamy się dlaczego, szukamy tych sposobów i ten stres narasta. I dlatego to też nie może zniknąć. Więc musimy naprawdę wychillować, że tak się wyrażę. Musimy wychillować. Wiem, że też nie wszyscy mają wsparcie. Są też kobiety samotne, które muszą sobie same z tym radzić.
Mhm.
Ja na szczęście miałam to ogromne wsparcie. Gdyby nie Emilian, nie wiem, ile by mi zajęło dojście do takiego poziomu emocjonalnego, jaki teraz jest, bo długo płakałam w poduszkę, on czytał książki, on mi gotował, pilnował, czy ja biorę leki, więc naprawdę miałam ogromne wsparcie, za co mu bardzo dziękuję. Nie wiem, czy po prostu wszystkie kobiety mają takie wsparcie, ale no muszą znaleźć tą siłę wewnętrzną w sobie i na pewno też nie kierować się w tym wszystkim, co jest napisane w internecie.
Mhm.
Mogą rozmawiać oczywiście z właśnie, na przykład mogą się odezwać do mnie, mogą rozmawiać z koleżankami, trafić do odpowiedniego specjalisty, też nie pierwszego lepszego, bo nie polecam, tylko właśnie tego sprawdzonego, dobijać się, dzwonić, umawiać się, starać się, szukać różnymi e, e, drogami e, tą osobę, bo też wiem, że ciężko z tymi specjalistami jest do nich dotrzeć. Nie wszyscy są dostępni, e, więc cierpliwość, po prostu takie wychillowanie, bo stres jest najgorszym e, po prostu środkiem i na pewno nie pomoże, a tylko zaszkodzi.
Czyli dużo łagodności dla siebie.
Tak, dużo łagodności i dużo um, takiej, jak to powiedzieć, może nie akceptacji, bo ciężko to jeszcze zaakceptować na pierwszych etapach choroby, że coś jest ze mną nie tak i nie mogę się sobie z tym poradzić, ale takiej wrażliwości i takiego dobra dla siebie, bo gdyby, gdzie będziemy dla siebie zbyt ostre i zbyt wymagające wobec siebie, to też na pewno nie pomoże.
Mhm. Mhm. No tak, i to znowu nakręca całą chorobę.
Tak, tak.